Kochany bracie, kochana siostro, zapewne w każdym z nas odzywa się takie pytanie: jak dzisiaj się nie pogubić? Czy odpowiedź jest trudna? Przede wszystkim to nie w naszych rękach jest ratunek. To Bóg jest wszechmogący. To Bóg jest Bogiem. To On jest Panem sytuacji. Ale czy my, Jego dzieci, pozwalamy na to, aby On był sobą, czyli Bogiem, żeby był w naszym życiu tatusiem, który troszczy się o nas? Czy pozwalamy Jezusowi, aby nas prowadził? Czy słuchamy Jego słowa dzień po dniu? Czy dostrzegamy potrzebę obecności Ducha Świętego do wszystkiego, abyśmy umieli zobaczyć, co jest dobre, a co jest złe dla naszej duszy, dla naszego życia? Odpowiedź jest jedna. Potrzebujemy Boga do wszystkiego. To On nam pokaże. To On nas podniesie. To On nas kocha najbardziej na świecie. Szatan dziś robi wszystko, abyśmy przestali myśleć o Bogu, abyśmy do Niego nie przychodzili.
Czy chcesz, bracie, siostro, wewnętrznie i zewnętrznie przeżywać z Bogiem wszystko? Trzeba zawsze zacząć od modlitwy. Przychodzimy do Niego, do naszego ukochanego Tatusia, do naszego ukochanego Zbawiciela, czułego, łagodnego Chrystusa, do Ducha Świętego, z pustymi rękoma, bo to On chce nas prowadzić, bo to On chce dawać dary, bo to On chce dawać łaski, które potrzebujemy. Aby dzisiaj się nie pogubić, potrzeba być przy Bogu. Mamy wszystko. Jego obecność, Jego słowa, Jego ciało i krew, Jego przebaczenie, Jego opiekę. Ale czy z tego korzystamy? Czy z tego korzystasz, bracie, siostro? Odpowiedz w sercu swoim i nie traćmy nadziei.
Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.
Ty jesteś skałą zbawienia, jedyną naszą ostoją. Przychodzimy do Ciebie po światło, ulecz nasze serca, zmartwychwstać daj.
Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze. Pomóż nam wytrwać przy Tobie, być wiernym w wierze przez życia czas. Tylko w Tobie cała nasza nadzieja. Miłosierdziem swoim uzdrawiaj nas. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.
Przekażcie światu mój ogień pokoju i miłosierdzia.
Nieście wszystkim orędzie nadziei. Moje światło niech świeci wśród was.
Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.
Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.
Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.